Kolejny test obejmuje pomiary pola elektromagnetycznego wokół transformatorów wolno stojących bądź wbudowanych w jakieś obiekty transformatorów energetyki. Tutaj zaczynam pomiar zaraz przy bloku, który stoi obok takiego transformatora. Jak widać, transformator stoi <laughs> w ustronnym miejscu, przynajmniej według niektórych. Tutaj nie da się za dużo opowiedzieć, tu trzeba patrzeć na pomiary i próbować wyciągnąć sobie jakieś wnioski. Przejdę teraz od innej strony tego małego budynku. Po prostu pójdę tam, gdzie słychać, że głośniej brzęczy i yy, głośność tych odgłosów charakterystycznych dla pracy urządzeń elektrycznych akurat pokrywa się tutaj ze wskazaniami miernika. Teraz oddalam się od tego transformatora, żeby zobaczyć, jak będzie maleć pole, w tym wypadku pole magnetyczne. Składowej elektrycznej miernik nie odnotował. Musi być po prostu mniejsza niż jego możliwości pomiarowe. Zdaje się, że tło w tym miejscu to powinno być rzędu trzech dziesiątych, czterech dziesiątych, a tutaj wskazuje zero, z tym, że oczywiście bez tego pracującego w pobliżu transformatora. Ale nawet on nie, nie spowodował tutaj, żeby jakieś wskazania się pokazały. Jestem w tej chwili na chodniku, kilka metrów od tego transformatora. Sprawdziłem również, że w dwukrotnie większej odległości wskazań już praktycznie nie ma, są tylko na poziomie tła. Także jak widać, tam gdzie można zmierzyć jakieś pole, to te miejsce jest silnie zależne po prostu od ułożenia i od budowy transformatora. Również od jego obciążenia, przecież oczywistym jest, że urządzenia bardziej wykorzystywane będą wytwarzały większe pole elektromagnetyczne. Tutaj kolejny transformator. Również zaczynam pomiary od pobliskiego bloku.
Jak widać, mogłoby się wydawać, że dosyć duże urządzenie elektroenergetyczne powinno dawać wyraźne odczyty, a tak nie jest. W niektórych miejscach, z niektórej strony te odczyty są większe lub mniejsze. Nie można powiedzieć, że na przykład dziesięć metrów wokół takiego transformatora jest tak, a tak. Nie. To niestety trzeba wszystko sprawdzić na miejscu i wykażę to jeszcze za chwilę, za moment. Pokażę bardzo ciekawą rzecz. Także to był transformator numer dwa. Dokończę jeszcze tutaj obchód, obchód wokół niego. Również tam, gdzie stwierdziłem, że pole jest najsilniejsze, to staram się oddalić od niego, żeby wykazać, jak bardzo maleje te pole w zależności od odległości, bądź po prostu jakie jest natężenie w zależności od odległości. Transformator numer trzy, że tak powiem, z takich mniejszych. To są transformatory piętnaście kilowoltów na czterysta dwieście trzydzieści woltów, czyli po prostu tak naprawdę na czterysta woltów. Takie, które zasilają bloki, jakieś budynki. Tu transformator może być na przykład bardziej obciążony, stąd wyższe wskazania. I teraz ciekawostka. To jest stół, na stole leży widoczny miernik. Piętro niżej, dokładnie piętro niżej i yy, no nie bezpośrednio pod, tylko kilka metrów obok znajduje się transformator. Też transformator zasilający budynki, budy-, budynek bądź budynki, taki piętnaście kilowoltów na czterysta woltów. I teraz na tym stole przesuwam miernik no po kilka, kilkanaście centymetrów i proszę zobaczyć, jak zmienia się natężenie pola elektromagnetycznego. Przy czym znajduje się, tak jak mówię, w tej chwili nie bezpośrednio nad transformatorem, no i piętro wyżej. Za chwilę ten miernik przesunę z tego stołu, przesunę go o jakieś sto pięćdziesiąt centymetrów, może dwieście centymetrów w kierunku okna, w kierunku tego transformatora i proszę zobaczyć, jak zmieni się wskazanie pola, tutaj akurat magnetycznego. Praktycznie wskazanie tła, a, jest, a był bliżej. No i teraz yy, ciekawostka. To jestem pod linią energetyczną sto dziesięć kilowoltów. Ta linia zasila największy transformator, jaki znam, dwadzieścia pięć megawoltoamperów. dwadzieścia pięć megawoltoamperów. Potężny. Tak naprawdę tutaj są dwa takie transformatory. I jak widać, e, natężenie pola w jego pobliżu jest bardzo nieduże.